Maj dwa tysiące dziewiętnasty rok. Sam finisz podbazy. Jestem już dawno po egzaminach. Od zawsze angażowałem się we wszystkie przedstawienia i prace na rzecz szkoły. Oczywiście nie z dobrego serca, lecz przymusu, a dokładniej szantażu ze strony pracowników mojej wybitnej jednostki edukacyjnej lub chęci przypodobania się, co nawet skutkowało czasem byciem pupilem. Szczególnie dużo robiłem w ósmej klasie, ponieważ za tak zwany wolontariat dodawano jakieś trzy punkty podczas rekrutacji do szkół średnich. A z racji, że liceum, do którego złożyłem papiery, miało całkiem wysokie progi, to liczył się każdy punkt. Cały rok zapieprzania w jakichś kretyńskich przedstawieniach, gadania debilnych polskich wierszyków propagandowych na wszelkiego rodzaju rocznicach, no zaznaczę i tak lepiej niż miesięcznicach, powstań, świąt narodowych. Nie wiem, kto pisał te scenariusze i teksty, ale chciałbym wiedzieć, gdzie można kupić taki towar. Rok szkolny dobiegał końca, a ja coraz to intensywniej dopytywałem się o zaświadczenia potrzebne do otrzymania trzech punktów. Wtedy pewna nauczycielka powiedziała mi: No wiesz, no to jest wyróżnienie móc reprezentować szkołę albo występować na przedstawieniach. Nie jesteśmy fundacją, a to nie liczy się jako wolontariat. No kurde, chciałem napluć w twarz starej prukwie, walnąć drzwiami i wyjść. No tak, gdybym tak zrobił, musiałbym mieć właśnie jakieś poczucie godności i wartości, no ale na tą chwilę udawałem, że nic się nie stało. Nieasertywny bezkręgowiec jak zawsze. A jest może jednak jakiś sposób, aby dostać to zaświadczenie? Zapytałem. No tak, tak, oczywiście. W przyszłym tygodniu nasza szkoła organizuje festyn rodzinny. Jeśli pomożesz w jego organizacji, to na pewno dostaniesz. Festyn rodzinny, czyli jedno z tych wydarzeń, w których szkoła zmusza bachory do występów i pieczenia ciast, przynoszenia zabawek do opchnięcia, aby wyłudzić jak najwięcej kasy, która następnie zostanie deprawowana i prana poprzez kontrakty z firmami krewnych oraz znajomych. Kiedyś chcieli mnie zmusić do tańczenia Belgijki czy innego wygibajtusa. Gdy odparłem, że nie będę, to doczepił się oczywiście pan generał z jakimś tekstem, że w wojsku rozkazy się wykonuje i nie obchodzi go, że ja nie chcę. Przekonał go argument, że nie potrafię. Ewidentnie coś mu siadło na łeb z tym wojskiem. Pewnie był tam poniżany i teraz odreagowuje. Wracając do tematu, już od początku wypowiedzi wiedziałem, że zostanę po raz kolejny oskamowany i wykorzystany, no ale tak jak już wcześniej wspomniałem, szkoła, do której chciałem się dostać, miała naprawdę wysokie progi i liczył się każdy punkt. Wtedy byłem na etapie układania przemowy, którą chciałem wygłosić w ostatni dzień szkoły do tych podludzi. Oczywiście się nie udało, bo to wymagałoby jakiejś odwagi i godności. Więc na tamten moment postanowiłem, że najwyżej uwzględnię tę zniewagę w moim monologu wdzięczności.
Moje zadanie miało polegać na pomaganiu w strojeniu szkoły do tego niby bieda festynu. Oczywiście byłem wspierany przez grupkę intelektualistów najwyższych lotów w postaci Trzodziarza, Sebka i Mastera. W całe przedsięwzięcie wmieszał się pan generał Welkoszałek Opałek, ale rok zbliżał się do końca, więc tylko ja się go bałem i wyraźnie zawiedziony po dwudziestu minutach odpuścił sobie swoje paramilitarne zapędy. Laureata zabrakło, bo wygrał olimpiadkę z maty i miał już w dupie tych wszystkich palantów. Jako nauczyciel pomagał, a raczej wydawał polecenia pewien nowy wuefista. Na całe szczęście jedynie rok miałem wątpliwą okazję z, z nim współpracować, ale to i tak o rok za dużo. Nazwijmy go Ślimakiem. Dlaczego? Raz jechałem na jakiś konkurs, zawody czy inne tego rodzaju gówno i po jego aucie pośród licznych śmieci, przepoconych śmierdzących koszul, które tam magazynował, pełzały liczne ślimaki. Pamiętam, że był nawet jeden winniczek. Nie wiem, co z nimi robił, może była to hodowla w celach spożywczych, w każdym razie po tym typie można było spodziewać się wszystkiego. O nim będzie kiedy indziej. Ślimak kazał nam rozwiesić jakiś sznur z kolorowymi trójkątami. Trzymałem ten sznur, próbując podwiesić go na drzewie i wtedy ślimak powiedział: Ej, chłopcy, a wiecie, co to są te trójkąciki? No, dekoracje, takie trójkąty na sznurze, odparłem. Nie, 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 te trójkąty to jest przecięta przednia część stringów, he, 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 he. Cała grupa poza mną ryknęła śmiechem, lecz po chwili stwierdziłem, że to trochę dziwnie wygląda, więc po prostu się uśmiechnąłem. I to ma być kuźwa inteligencja. Pedagog magister, ja pierdolę. Jak powiedział wielki mędrzec i niekwestionowany autorytet we wszystkich dziedzinach, nasz wspaniały minister Czarnek niósł krużganek oświaty. Oczywiście wszystko zrobiłem samemu, ponieważ Trzodziarz i Sebek zajmowali się bardziej kreatywnymi zajęciami, pokroju gonienia się i robienia z siebie większych idiotów niż byli. Jedynie master próbował coś robić i wyglądał na rozbawionego całą sytuacją. Nie śmieszy mnie, gdy ktoś robi z siebie idioty, dokładając mi pracy. Ostatecznie wydymali mnie zgodnie z moimi przewidywaniami. Całe szczęście można liczyć na uczciwość i nieprzekupność pewnych instytucji, które po wpłaceniu odpowiedniej sumki wystawiły mi zaświadczenie o wolontariacie. I w ten sposób otrzymałem dodatkowe trzy punkty. Jaki morał z tej historii? Nie staraj się, nie trudź. Rób wszystko tak, aby nie robić nic, jednocześnie udając przepracowanego. Nigdy nie ufaj ludziom, lecz udawaj przyjaciela. Korupcja jest rozwiązaniem wszystkich problemów, nie warto być uczciwym. Oczywiście po moim odejściu skończyły się dobre czasy dla szkoły. Mija już kilka lat, a tylko raz odbyło się jakiekolwiek publiczne przedstawienie. Zresztą bardzo okrojone i wyjątkowo nieudane jasełkach, w których ktoś w ramach trollingu podmienił kolendy na jakieś ruskie hardbasy i zamiast cichej nocy poleciało szejkę w rejkę, szejkę w rejkę. Brakuje kogoś, kto boi się odmówić, kogoś, kto będzie próbował ogarniać przymusowo dobrane miernoty.
Zdarzało się nawet podczas oficjalnych występów mówić kwestie innych, ponieważ zapomnieli lub mieli problem z poprawnym wymówieniem swojej kwestii. No, chociaż trzeba przyznać, że dialogi same z sobą wyglądały trochę dziwnie. Aha, w ramach zemsty nie mówię im dzień dobry. Oni zresztą mi też nie.